Dzień dobry! Pannonica, Pannonica, ogień, nie muzyka. Właśnie wybieram się na Pannonikę, jadę. E, będę miał przyjemność dzisiaj zagrania z zespołem Tryptyk, Mirka Zaziąbło, Mirka Zaziąbło, Hubiak, Wilk, Bobass. <laughs> To był żart, Mireczko. A. Słuchajcie, zasuwam na Pannonikę, więc widzimy się na największym festiwalu folkowym w tej części Europy. Myślę, że będzie totalny ogień, ale cóż, sami za chwilę zobaczycie, więc zaczynamy kolejny odcinek z cyklu. Wiadomo, Bobass opowiada o
Mi demanne mukaman, korkorite piraf, korkorite piraf, koste mangel metelaf. Mi demanne mukaman, korkorite piraf, korkorite piraf.
V I P. Proszę bardzo. Pannonica, Pannonica. Czy będzie pełen sukces? Wiedziałem o tym. Czy będzie pełen sukces?
Będzie, będzie pełen sukces.
No wiadomo! <laughs> Będzie znowu sukces? Pewnie, że No pewnie, że będzie. Dzień dobry, dzień dobry, witamy mistrza. To jest mistrz całej sytuacji w ogóle, mistrz mistrzów tak zwany.
Trzeba powiedzieć, mistrz ceremonii.
<laughs>
Po latach się widzimy znowu, no.
No wreszcie, tak. Pan próba, pan próba. Po co komu próba? Po co komu próba? Po co komu próba?
Dzień dobry, dzień dobry.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór, witamy na Pannonice, dzień dobry.
Dzień dobry.
A to mnie też chcesz powitać?
Chciałbym. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No i tymczasem idziemy do wioski festiwalowej zobaczyć, co się dzieje na żywo. Nikt nie uwierzy, żeśmy się spotkali, słuchaj. To jest, słuchajcie, mistrz ceremonii. Proszę bardzo, dwa słowa powiedz do...
Obrażasz, obrażasz mnie?
Nie, nie, chciałem, o sobie chciałem powiedzieć.
Obrażasz mnie?
<laughs> Słuchajcie, i powie dwa słowa do, do kamery.
Dobry wieczór.
Dziękujemy bardzo, dziękujemy.
Usłyszał Jasiu płacz narzekanie, przyleciał do niej na zawołanie. Dziewczyno, dziewczyno, pewnie twoje siwe oczy zawidzą. Dziewczyno, cóż to, pewnie twoje siwe oczy zawidzą.
A nie, nie, to smiecia, śmieciarzy, śmieciarzy co, co ku nam jeżdżą.
Telewizja Słowakia. Czy Telewizja Słowakia. Słowak T V. Czy wy macie barana?
Nie mamy barana, a bardzo o, lubimy ho dupczyć. Z każdej strony, jak jest możliwość. O, od, od przodu, od ządku, od boku i w lewo, i w prawo. Jak jest możliwość, dupcimy barana.
Dziękuję bardzo. Czy pan gra na y, akordeonie?
Niestety.
Jak panu nie wstyd? <laughs> Jeżeli chodzi o dźwięk, to jest najlepsza ekipa świata.
Powitać.
Lepiej być nie może.
Może.
Może. Priwiet.
Привет.
Jak się masz?
Dobre.
Świetnie.
Oj mama, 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 lubim cygana Jana. Cygani lubią konie,
Konie, konie!
A konie im smakować.
a konie i prasiwie.
Korzystając z okazji, wszystkim, słuchajcie, polecam Pannonica Festiwal. Przybywajcie, właśnie sobie zajadam, przepraszam, wybaczcie mi, ale jadę dalej grać na kolejny koncert. Eee, magiczny klimat, słuchajcie, bardzo polecam. Pannonica Festiwal. Przybywajcie, ogień, nie muzyka. Pannonica.